Witam serdecznie w nowym programie A B C Urody. W dzisiejszym programie opowiem Państwu o pielęgnacji dłoni po okresie zimowym, o nowych trendach kolorystycznych oraz zdobieniach na paznokciach. Według światowych trendów na paznokciach będą królowały wszelkiego rodzaju kolory pastelowe, w szczególności odcienie różu, niebieskiego oraz fioletu. Zaprezentuję Państwu kolor pastelowy róż, pastelowy niebieski oraz pastelowy fiolet. Zdobienia są nieodłączną stroną stylizacji paznokci. W tym sezonie na paznokciach królują wszelkiego rodzaju koronki, blur efekt z zdobieniem origami, zdobienia geometryczne. Tutaj mamy pyłek zwany syrenką w odcieniu różowym, zdobienia koronkowe, klasyczny French z zaznaczonym Moon Effect, alternatywa dla Frencha, czyli białe ombre lub baby boomer, pionowe ombre z efektem jubilerskim, biżu. E, tutaj mamy na tym paznokciu, e, efekt lustra. Oraz chciałabym Państwu zaprezentować, e, zdobienie Snake Effect. Zaprezentuję Państwu zdobienie Snake Effect. Na przygotowany odpowiednio paznokieć nakładam czarny lakier. Specjalną sondą maczam w topie i w ten sposób samo zdobienie się wykonuje.
Wkładamy do lampy i utwardzamy trzydzieści sekund. Po utwardzeniu zabezpieczamy paznokcie topem i utwardzamy w lampie trzydzieści sekund. Nasze dłonie po okresie zimowym wymagają szczególnej pielęgnacji. Chciałabym Państwu zaproponować rytuał spa polegający na peelingu dłoni, który usunie zrogowaciały naskórek. Zaczynamy od zwilżenia dłoń klientki. Drugą poproszę. Nakładam teraz peeling miodowy z firmy Cuccio i ruchami okrężnymi wmasowuję go w naskórek. Nasze dłonie są pobudzone, zrogowaciały naskórek został usunięty. Osuszamy dłoń i tą samą czynność powtarzamy do drugiej dłoni.
Następnie na osuszone dłonie nakładam maskę z żywokostu. Żywokost ma działanie kojące, regenerujące, ponieważ w swoim składzie zawiera lan-, e, lanolinę, która wspomaga koje-, gojenie ran, regenerację tkanki. Teraz zakładam rękawiczki foliowe oraz rękawiczki frotę, które podtrzymują ciepło dłoni, dzięki czemu ta maska będzie się lepiej wchłaniała. Smarowuję ją dokładnie we wszystkie zakamarki naszych dłoni. Maskę z żywokostem pozostawiamy na dłoniach na piętnaście minut. Po piętnastu minutach ściągamy rękawice. Ściągamy rękawiczkę foliową. Masowujemy resztę maski w dłonie. Dla wzmocnienia efektu nakładamy masełko, miód i mleko dla uzyskania aksamitu na dłoniach, dzięki czemu dłonie będą jeszcze dłużej aksamitne, delikatne.